Hej siemano, to ja Kamyk. Dzisiaj porozmawiamy sobie, jak tworzyć dobry content. No to zaczynajmy. Na wstępie możecie zasubskrybować ten kanał, dać łapkę w górę pod filmem i napisać komentarz. Jeżeli wam się nie spodoba, to możecie napisać, co mam zmienić. Po pierwsze wyjaśnimy sobie, co to jest content. Content to jest to, co nagrywamy na YouTubie, więc fajnie by było, jakbyście nagrywali coś ciekawego z akcją. Dlatego polecam wam nie nagrywać żadnych nudnych rzeczy, bo ludziom się to zacznie nudzić. Ogólnie polecam wam stronę internetową YouTube Creator Academy. Sam wiele się z niej nauczyłem. Ale dobra, wróćmy do tematu. Na YouTube jest wiele filmów, co nagrywać. Ja polecam wam nagrywać to, w czym się odnajdujecie, czyli to, co lubicie robić. Po pierwsze, gry. W kontencie gamingowym jest duża konkurencja, więc najlepiej zrobić coś, co was wyróżni od innych. Naszym drugim kontentem jest moda. W modzie się słabo odnajduję, więc wiem na ten temat bardzo mało. Ale na YouTube możecie sobie poszukać różnych ciekawych informacji na temat mody. Content informacyjny lub poradnikowy. Sam połączyłem go z contentem gamingowym. Ten content zdobywa sporą popularność i nie jest on taki trudny. Bo jeżeli wiecie sporo albo interesujecie się daną rzeczą, to pochwalcie się różnymi informacjami na ten temat. Dzięki za obejrzenie tego materiału, to już na tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Porozmawiamy sobie, jak stworzyć miniaturkę. No to cześć!